Siema, zapraszam Was wszystkich na imprezę, bo to będzie odcinek o baby showerze. <laughs> To będzie odcinek o trzecim trymestrze ciąży. O tym trochę jak ja się czułam, ale też o tym, dlaczego dla mnie był to taki odcinek pełen sprzeczności. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do wysłuchania. Cześć, tu Polinorka, czyli Kasia w Norwegii. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. Zapraszam Cię do wysłuchania drugiego sezonu podcastu o ciąży i rodzicielstwie. Rozgość się. Ja zrobię nam coś do picia i sobie pobojcymy. Zanim zacznę, to chciałabym powiedzieć, że zgubiłam notatki. Zgubiłam notatki do tego odcinka, więc muszę polegać wyłącznie na swojej pamięci i muszę polegać wyłącznie na tym takim krótkim planie, który sobie tutaj na kartce nakreśliłam. No bo nie mam po prostu. Wiem też, że nie zgubiłam ich tak trwale, bo one są gdzieś w domu, zawieruszone po prostu. I mam takie przeczucie, wiecie, mam przeczucie, że one się po prostu znajdą zaraz po tym, jak ja opublikuję ten odcinek. Czyli może jutro się znajdą, albo pojutrze się znajdą, albo jakoś w najbliższym czasie się na pewno znajdą. Takie, wiecie, złośliwości rzeczy martwych. I powiem Wam tylko tyle, że jeśli znajdę je i coś będzie na tej liście z tymi notatkami moimi takiego, o czym w tym odcinku nie powiedziałam, to po prostu wspomnę o tym w jakimś innym odcinku, bo no, nic nie mogę z tym zrobić. Opowieść o trzecim trymestrze chciałabym rozpocząć czymś, co nosi nazwę babyshower, czyli zapraszam wszystkich na imprezkę. <laughs> Bo jeśli ktoś nie wie, to babyshower to jest właśnie takie przyjęcie organizowane zazwyczaj przez najbliższych, czyli powiedzmy siostrę, może mamę, chociaż nie wiem, najbliższą przyjaciółkę, koleżankę, może być najbliższa kuzynka, tak? Ktoś, kto się bardzo blisko trzyma z tą wybraną, która jest w ciąży i za niedługo urodzi dziecko. Zazwyczaj te imprezy odbywają się w takim babskim gronie, chociaż to nie jest jakby reguła. I powiem Wam tylko, że z własnego doświadczenia, jeśli macie w bliskim otoczeniu jakąś taką kobietę, która jest w ciąży teraz i wiecie, że będzie rodziła dziecko, to warto się zastanowić, czy nie chcielibyście jej właśnie zorganizować takiego baby showera, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo fajna sprawa. U mnie się to odbyło gdzieś w okolicach 26 marca, kiedy miałam urodziny i było to niesamowite zaskoczenie i bardzo, bardzo przyjemna sytuacja, bo powiem Wam, że dziewczyny, moje dziewczyny z takiego grona mamuśkowego, co się nazywa po norwesku Barselgruppa, a po polsku no to będzie taka grupa wsparcia mamusiek, <laughs> skrzyknęły się i chyba pierwszy raz w życiu Ktoś dla mnie zorganizował takie przyjęcie niespodziankę. Tak mi się wydaje, nie wiem, no tak mi się wydaje, że to było pierwszy raz. I bardzo wzruszające było to, że skrzyknęły się razem, zorganizowały to, pracowały jakby razem wspólnie na cały efekt, ale każda z osobna jakby coś wniosła do tego projektu imprezowego, więc do tej pory jak sobie o tym myślę, no to trochę się wzruszam, bo było to super miłe i super przyjemne. I sama też byłam na baby showerach i za każdym razem sprawia mi to też, uczestniczenie sprawia mi też wielką radość. Jak to u nas wyglądało? U nas wyglądało to tak, że Łukasz był zaangażowany w całą akcję i dziewczyny po prostu były skomunikowane z nim. I w momencie, kiedy my wyjechaliśmy do sklepu, to one wbiły się nam na chatę <laughs> i urządziły cały salon w niebieskich, kolorowych, niebieskich balonach, nie kolorowych, niebieskich balonach. I był tort przecudny i przesmaczny, bo to nie zawsze idzie w parze, ale był pyszny i piękny. I dostałam prezent w kształcie, lampkę w kształcie dinozaura i były przekąski, były napoje i była kawa i było cudownie. I wiecie, to jest też takie, że ten ostatni trymestr, no to człowiek już się robi taki coraz mniej socjalny, ale to już na końcu o tym powiem, ale właśnie taki sposób, że ktoś się wbija na chatę, ogarnia wszystko, przygotowuje pod ciebie, jest ciastko, ty musisz tylko kawę zrobić. To jest taki odpowiedni sposób spędzania przyjęcia dla kobiety w ciąży już takiej zaawansowanej. Istnieją bardzo różne sposoby na spędzanie takiej imprezki, takiego przyjęcia i to chyba <laughs> zależy tylko od fantazji organizatorki. Aczkolwiek no, ja byłam na przykład na takim, gdzie były quizy, były różne zadania. Musiałyśmy na przykład spróbować zgadnąć wagę dziecka, które się urodzi. Później było po urodzeniu już było <laughs> rozwiązanie quizu, zagadki. Były też takie pomysły, i ja to słyszałam, nie widziałam tego, ale <laughs> ktoś bardziej kreatywny kupił kilka słoiczków takich jedzeniowych dla dziecka i przyszła mama, musiała zgadywać smak tych słoiczków. Są też różne inne pomysły, jak sobie wygooglujecie na przykład <laughs> różnego rodzaju czekolady i rozpoznawanie smaku, <laughs> że tak powiem, tej czekolady z Pampersa. <laughs> Ale moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby spędzić ten czas razem, sfokusować się, skupić główną uwagę na tej osobie i na tym dzieciątku, które się pojawi. Właśnie miłym też jest takim gestem skupienie się trochę na tym dziecku i jakby ja dostałam życzenia. Kiedy ja współorganizowałam taki ten babyshower, to na przykład odbijałyśmy wszystkie swoje palce i podpisywałyśmy i z tego utworzył się taki balon, w którym na dole tam był misiu. Także no, istnieje dużo możliwości, istnieje dużo inspiracji, jak sprawić, żeby taki dzień był właśnie trochę wyjątkowy i dla mnie był absolutnie ten babyshower wyjątkowy i wspominałam go wspaniale. Wspomniałam trochę o tym, że pod koniec ciąży już miałam takie <laughs> socjalne problemy. Nie, to brzmi źle, ale pod sam koniec, myślę, że tak ostatni ten miesiąc to no ja już nie miałam ochoty widywać ludzi, <laughs> którzy ciągle tylko pytali o to, kiedy termin, co, jak, kiedy rodzisz, aha, jak się czujesz? I jakby <clears throat> ogólnie ja się naprawdę dobrze czułam i ten trymestr, ogólnie ciąża dla mnie była całkiem łaskawa i no nie mogę narzekać, bo nie zmagałam się z niczym takim nadzwyczajnym, z jakimiś problemami, które po prostu mogłyby się pojawić. Dla mnie to było całkiem naturalne. Wszystko było takie przewidywalne w tej mojej ciąży. I tyle tylko, że no mam wrażenie, że ten ostatni trymestr to był taki przepełniony cały sprzecznościami. I żeby wam teraz zobrazować, o czym myślę, to skupię się na przykład na swoim ciele. Bo z jednej strony miałam w sobie taką ogromną akceptację tego, co się z tym moim ciałem działo. Jakby kiedy jest się w takim momencie, że dosłownie błaga się o to i prosi, i modli się o to, żeby być w ciąży i to się w końcu dzieje, to wszystko inne nie ma znaczenia, najmniejszego. To, czy się przytyje, czy się zmieni ciało, czy się opuchnie, ile kilogramów się przytyje, to człowiek w ogóle o tym nie myśli. Jakby to bierze się to wszystko z wdzięcznością i jakby nie wiem, jak to wytłumaczyć nawet. Dla mnie to, że mogę być w ciąży i że urodzę dziecko, było tak ważne, że totalnie nie interesowała mnie ta fizyczna strona mojego ciała. <laughs> Fizyczna strona ciała. No, wiecie, o co chodzi. <laughs> Trochę później już w ciąży, kiedy zaczęłam dostrzegać to, że już rośnie mi brzuszek i później jeszcze, kiedy czułam ruchy, to miałam taką kolejną fazę niedowierzania, że to jest tak coś cudownego, że moje ciało, że po prostu, no jakby to jest niewiarygodne. Dalej jakby, jak sobie myślicie, że w brzuchu kobiety rośnie nowy człowiek, to dla mnie to jest niepojęte. Niepojęte, jak, do czego jest zdolne to ciało, no nie? Do czego jesteśmy zdolni, tak? I to było właśnie taki zachwyt nad możliwościami, takie totalne docenienie i taka właśnie też nadal akceptacja tego wszystkiego, co się dzieje i podziw trochę taki, nie? I potem przyszedł trzeci trymestr i nadal ta akceptacja i to dalej to ciało w teorii nie było ważne, co się dzieje, jak to się zmienia, prawda? Dla mnie, jakby tak fizycznie nie było ważne. Aczkolwiek, no, nie oszukujmy się, miałam oczy też, nie? I widziałam też, <laughs> co się dzieje. I właśnie tu jest ta sprzeczność, nie? Że z jednej strony jest taka totalna akceptacja, a z drugiej strony, myślę, 3 tygodnie przed porodem po prostu skóra na brzuchu mi popękała, tak? Pojawiły się rozstępy. Ja się śmiałam, że to są Harry Pottery, bo takie, wiecie, strzały mi się porobiły i jakby no nadal gdzieś tam patrząc się w lustro, to jest akceptowalne, normalne i tak dalej, ale z drugiej strony no to jest moje ciało, które w pewnym sensie się poświęca i w pewnym sensie to jest trochę taka, może nie chcę tak ujmować tego, że no ale trochę to jest tak, że to jest kosztem mojego ciała, że ten cud dzieje się kosztem tego, co się ze mną dzieje, tak? Bo później przecież to, co się wyprawia z hormonami, z włosami, z cerą, ze skórą, ze wszystkim innym i w ogóle to, że się mleko produkuje i tak dalej, no to jest jakby niewiarygodne. I tutaj miałam właśnie tą taką pierwszą sprzeczność, że z jednej strony taka totalna akceptacja, no i to tak po prostu nie zmienię tego, tak? <laughs> Mogłam w jakiś tam sposób może wpłynąć na te rozstępy i tak dalej, chociaż smarowałam się, ale to nie jest ważne, właśnie, to nie jest ważne. Aczkolwiek widziałam już pod koniec, było po prostu ciężko być opuchniętym nadal i ciężko było patrzeć właśnie na te rozstępy czasami z taką totalną wdzięcznością i akceptacją, a czasami właśnie było tak właśnie ojej, nie? Ale też na przykład nie miałam pojęcia, że zmieni mi się rozmiar stopy, bo ja jakby tak mocno nie opuchłam. <laughs> Ale powiedzmy buty już sobie musiałam kupić troszkę większe, żeby były takie, wiecie, nie za ciasne. I no a teraz się przynajmniej przydały, bo jak mam zwichniętą nogę, to muszę nosić takie usztywnienie. I te buty takie, które kupiłam w ciąży i już mi latały teraz na nodze i są za duże na mnie trochę, to teraz się sprawdziły idealnie w tym, że sobie mogę to usztywnienie w tego buta wsadzić i jest akurat okej. <laughs> Ale ogólnie, no Jezu, no to są takie rzeczy, które się zmieniają, jakby nie myśli się o tym, nie? Nie myśli się o tym totalnie, że to się będzie działo w ciąży, tak? Kolejna rzecz, o której się nie myśli, ale nie. Myśli się, bo nam to ludzie <laughs> komunikują, mówią nam to, nie? Wyśpij się, nie? Wyśpij się, wyśpij się, wyśpij się za czas, bo nie będziesz spała. <laughs> I tutaj jest moja kolejna sprzeczność, czyli takie totalne zmęczenie, ale niemożliwość spania. To też jest jakby niewiarygodne, bo <laughs> nie, no po prostu w ostatnim czasie już to było tak, że albo było niewygodnie, albo bolał kręgosłup, albo noga była nie tak, albo trzeba było wstać siku, albo się okazywało, że nie wiem, coś jeszcze innego. Po prostu się leży i się nie może zasnąć, pomimo tego, że ja na przykład miałam tak, że nie pozwalałam sobie za dużo spać w dzień, bo ja chciałam spać w nocy. <laughs> Jakby trzeba było spać wtedy, kiedy się chciało spać, nie? No ale to jakby jakaś tam nauczka, nie? Bo no, jak się nie da spać, to się nie da spać. A najgorzej już jest, tak wiecie, leżeć i myśleć o tym, o Boże, no tęczyńska już jest trzecia, mam jeszcze tylko tyle czasu, muszę się wyspać. <laughs> I ta kolejna sprzeczność to jest takie właśnie to zmęczenie i taka totalna niemożliwość odpoczęcia, bo już po prostu nawet jak człowiek odpoczywa, <laughs> to się męczy, no. Kolejna taka sprzeczność, którą ja w sobie tak bardzo czułam, to z jednej strony takie oczekiwanie, że no dobra, już, już mogłoby być po wszystkim, <laughs> a z drugiej strony jakoś tak chciałam to odwlec, nie wiadomo dlaczego. A może właśnie wiadomo, bo <laughs> termin mojego porodu był wyznaczony w Norwegii na 10 maja. Mój mąż stwierdził, że 20 maja na pewno. I moja pani ginekolog w Polsce trochę się zbliżała ku tej dacie mojego męża, 20 maja, aczkolwiek no ona narzekała bardzo, że nie miałam tego pierwszego badania prenatalnego, więc ona nie jest w stanie ustalić dokładnej daty, więc jej było bardzo trudno, bo nie miała jakby do czego się odnosić, tak? Dla mnie, jak już minął 10 maja, a tak też sobie ustaliłam z położną, że Tak dla takiej świadomości, dla psychiki to chyba będzie lepiej, jak będę sobie myśleć, że ten termin to jest właśnie ten taki bardziej odległy termin, że nie teraz już, tylko jeszcze trochę, nie? I jak już minął 10 maja, to dla mnie najważniejsze było to, aby się synek mój urodził przed 17 albo po 17 maja. Bo nie wiem, czy wiecie, ale w Norwegii 17 maja to jest takie huczne święto, takie ogromne, największe święto narodowe, święto konstytucji. I ono jest tak hucznie świętowane, że po pierwsze, ja nie chciałam, żeby moje dziecko miało urodziny, ale to jest, wiecie, no nie miałam na to wpływu totalnie, żeby moje dziecko miało urodziny i tak naprawdę nikt nie świętowałby, nikt nie czekałby na te jego urodziny, bo wszyscy czekaliby w zasadzie na 100 maja, tak? Ale <laughs> z drugiej strony miałam też takie poczucie, że nikogo nie będzie na porodówce. W sensie, że wszyscy ci najlepsi będą, wiecie, <laughs> świętować i jakby pozamieniają się jakoś i ja tam będę sama, nie? <laughs> Co oczywiście było raczej błędnym myśleniem. Na szczęście poród nie zaczął się 17 maja i jakby, no o tym będzie w następnym odcinku, ale no to było takie właśnie takie, że chcę i nie chcę zarazem. <laughs> Kolejna sprzeczność to ja bardzo miałam takie poczucie, że chcę się bardzo ruszać. <laughs> Chodziłam na spacery, później na sam, jak już było po terminie, to ja wychodziłam tylko tutaj koło domu jakby, żeby być blisko. <laughs> I nie chodziłam za daleko, ale chodziłam w kółko, bo takim tutaj mamy zatoczkę do zawracania autobusów. <laughs> I tam chodziłam w kółko i rozmawiałam na przykład z mamą albo dzwoniłam do kogoś i chodziłam w kółko tylko, żeby chodzić i się ruszać. A z drugiej strony jakby no chciałam dbać o to tak, żeby się chociaż trochę ruszać, a z drugiej strony było tak ciężko, to było takie męczące. Nawet chodzenie, wiecie, już sprawiało trudność i ciężkość, po prostu ciężkość. <laughs> No ale jednak gdzieś tam chociażby to świeże powietrze dawało jakieś takie może trochę uspokojenie myśli. I tutaj przechodzę też automatycznie do takiej drugiej sprzeczności, którą sobie zapisałam na kartce jako spina i odpuszczenie. <laughs> Bo z jednej strony, znaczy ja tego jakby to jest moim zdaniem nie za dobrze ujęte, ale jak wam wytłumaczę, to chyba zrozumiecie, o co mi chodziło w tej spinie i odpuszczeniu. Bo ja jak byłam w ciąży, to jak chodziłam na te spacery, to miałam tak, o matko, idę na spacer teraz, to nie mogę zmarnować tego czasu, nie mogę zmarnować tego czasu, będę teraz słuchać 5 audiobooków naraz, nie? <laughs> Albo będę robić coś tam i coś tam w trakcie chodzenia na spacer, w sensie, no, słuchać raczej, bo się nic innego nie da robić. <laughs> I jakby miałam takie, i często się teraz też w życiu na tym łapię, że gdzieś tam próbując odpocząć, czy zafundować sobie jakąś taką formę relaksu, mam takie poczucie, że marnuję czas. Albo na przykład, nie wiem, czy złapaliście się na tym, że jedziecie samochodem i jakby nie ma radia, albo nie ma, jest głusza, taka cisza i sobie myślicie, Matko Święta, jak ja zmarnowałam czas teraz, mogłam słuchać tego i tego, nie? A po prostu spędziłam czas chwilę ze sobą w ciszy, nie? <laughs> Więc z drugiej strony dopiero myślę, że właśnie ten trzeci trymestr przyniósł mi takie wyciszenie trochę też, że ja jak szłam na spacer, na początku jeszcze jak chodziłam troszkę dalej, to skupiałam się na tym, wiecie, jakie to było niesamowite czuć po prostu, czuć, jakby oddychać i czuć to, że się oddycha, <laughs> albo słyszeć, widzieć, tak po ludzku, iść spokojnie na spacer. Jakby to jest straszne, że żyjemy w takich czasach, że czasami nawet jak idziemy na spacer, to nie wiemy, że idziemy na spacer. <laughs> Nie wiem, czy wy zrozumiecie to, co ja miałam na myśli tu mówiąc to wszystko, ale no może jakaś tam refleksja się u was też pojawi. Bo to jest właśnie to, co pamiętam z tego ostatniego czasu i tak właśnie z jednej strony takie odpuszczenie, z drugiej strony trochę spina. I tu się łączy też taka kolejna sprzeczność z tym, właśnie taka gotowość, a jednocześnie strach. Gotowość na to, że ten poród nastąpi i jakby nie wiedziałam, że to tak naturalnie u mnie pójdzie, w sensie tak naturalnie te myśli przejdą, bo ja naprawdę, jeśli chodzi o wszystko związane z ciążą, to bałam się tylko porodu. <laughs> I wiecie, co było najgorsze, że ja nie wiedziałam, czego ja się boję. Ale też wraz z każdym kolejnym dniem ciąży, z każdym kolejnym tygodniem stawałam się coraz bardziej gotowa i to przychodziło totalnie naturalnie. I jak już właśnie dochodziło do tego momentu, że człowiek był taki wymęczony tą ciążą, to po prostu już się czekało i chciało się tego porodu, nie? <laughs> Ale myślę, że tu właśnie też jest dobre podkreślenie tego, ważne podkreślenie tego, że z jednej strony właśnie to jest ta sprzeczność gotowości na ten poród i już jakby chcemy tego, a z drugiej jest właśnie ten strach i ta obawa. I u mnie, ja sobie tak myślę, że ja po prostu bałam się tego, że nie wiem, co będzie. <laughs> Bałam się najmniej bólu chyba, ale bałam się utraty kontroli. Że jakby to, co się będzie działo, nie będę miała trochę wpływu. A okazuje się, że kobieta ma największy wpływ na przebieg ciąży, tak ogólnie rzecz ujmując, bardzo, <clears throat> bardzo ogólnie rzecz ujmując, to mamy ogromny wpływ na to, jak się mentalnie nastawimy i jak ten poród będzie trochę też przebiegał. Mamy, oczywiście, że mamy wpływ, bo jesteśmy wtedy decyzyjne, o ile jesteśmy świadome, tak? I co, myślę, że w następnym odcinku będę rozwijać właśnie tą kwestię porodu i o tym, jak to się rodzi w Norwegii, też w następnym odcinku będę opowiadać, bo dużo jest do opowiedzenia. A tymczasem myślę, że to już wszystko w tym odcinku, że jakby jeśli się pojawią jakieś rzeczy na tej kartce, którą to może kiedyś tam znajdę, to sobie przeczytam i wam doopowiem, jeśli będzie taka konieczność, a tymczasem mam nadzieję, że wy się tam gdzieś na tych Instagramach pojawicie, Facebookach odezwacie, że jakieś tam pamiętacie, lajki, subskrypcje, komentarze, wiadomości, hello! <laughs> A tymczasem pozdrowionka, pa i do następnego!